Kąt alfa jest ostry i sinus alfa plus cosinus alfa jest równe 7 piątych. My musimy obliczyć wartość wyrażenia 2 sinus alfa razy cosinus alfa. Żeby obliczyć wartość takiego wyrażenia, to musimy je jakoś wygenerować z takiego równania. Najlepiej będzie tutaj podnieść to równanie stronami do kwadratu, wtedy po lewej stronie właśnie otrzymamy takie wyrażenie, ponieważ będziemy mieli tutaj kwadrat sumy dwóch liczb, czyli otrzymamy kwadrat tego wyrażenia, czyli sinus kwadrat alfa plus podwojony iloczyn, czyli 2 razy sinus alfa cosinus alfa plus jeszcze to wyrażenie do kwadratu, czyli cosinus kwadrat alfa, no a po prawej stronie kwadrat tej liczby, czyli 49 25. Warto tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz, mianowicie, że możemy w ogóle podnieść takie równanie stronami do kwadratu, a tak możemy zrobić bezpiecznie w sytuacji, gdy obie strony równania mamy dodatnie. Po tej stronie mamy liczbę dodatnią i tutaj również mamy liczbę dodatnią, ponieważ wiemy, że kąt alfa jest ostry, także sinus alfa i cosinus alfa są dodatnie. Także obie strony równania są dodatnie, więc możemy spokojnie podnieść je stronami do kwadratu. No i otrzymujemy to wyrażenie, o którym mówiliśmy, którego szukamy. 2 sinus alfa cosinus alfa plus jeszcze sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 49 25. No ale wiemy, że takie wyrażenie z jedynki trygonometrycznej jest równe 1, czyli otrzymujemy, że 2 sinusy alfa cosinus alfa jest równe 49 25 minus 1, to od razu napiszę tak, że to jest minus 25 25, czyli 2 sinusy alfa cosinusy alfa wychodzi równe 49 minus 25 to 24 25. No i to jest wynik do naszego zadania.